Babciu, pobudka! Mała już wymyśliła, co chce zjeść. Nie ma sprawy. Babciu, ocknij się, trzeba działać. Wiem, co robić. Babcia i szefowa kuchni zagniotły ciasto tak szybko, że nawet nikt nie zauważył. I już smażą pankejki. Wygląda pysznie, ale ja zrobię lepiej. Patrzcie, co tu mam. Dodam do ciasta barwnik spożywczy. Placuszki będą w różnych kolorach. O, Andy postanowił przyrządzić coś specjalnego. Spójrzcie na te piękne kolory. A teraz zrobi z nich tęczę. Dodam jeszcze pianek na wierzch i kolorową posypkę. Jesteś taki roztrzepany, Andy. Do pancake'ów najlepiej pasuje syrop klonowy i masełko. To prosty, ale wypróbowany przepis babci. Pankejki z syropem klonowym. To już nikogo nie dziwi. Oto porcja pankejków od profesjonalistki. Podam je z jajkiem w koszulce. Gotujesz wodę w rondlu i wbijasz jajko prosto do wody. A póki będzie się gotować, wezmę plasterki szynki i trochę zieleniny. Ułożę je ładnie pomiędzy placuszkami. Jajko gotowe. Położę je na wierzchu. Ładnie, smacznie i bardzo zdrowo. Nadszedł czas, aby mała dziewczynka oceniła wysiłki uczestników wyzwania. Czyje pankejki spodobają jej się najbardziej? Placuszki Andy'ego były pyszne. A teraz porcja od babci. Pankejki dość zwyczajne, ale też bardzo smaczne. A pankejki szefowej kuchni wyglądają niecodziennie. Jednak surowe żółtko jest dla małej obrzydliwe. Zwycięzcą tej rundy są tęczowe pankejki Andy'ego. Hurra, wygrałem! Pozwól, że ci tu poprawię. Proszę mnie tu nie ciągnąć. Uwaga wszyscy, mała chce zjeść soczystego steka. Nie ma sprawy. Babcia da radę. Jesteś pewna? Jasne.
Okay.
Ja też dam radę. Okej, biorę i smażę, nic skomplikowanego. Jak można smażyć stek bez oleju? Trzeba dobrze natłuścić patelnię grillową. Tak? To ja dobrze natłuszczę. Andy, nie powinieneś dodawać tak dużo oleju. Oczywiście lepiej lać go na patelnię, a nie dookoła. Teraz wrzucam na patelnię kawałek mięsa i smażę. O rety, to dopiero. A robi wrażenie, prawda? Jeszcze jak, ale ja też tak umiem. Na pewno, Andy, tylko żebyś trafił tam, gdzie trzeba. Trafiłem! Ach, ta młodzież. Patrz i ucz się, mój stek jest prawie gotowy. Idealny, medium rare. Teraz można go posolić. Niezły rzut. Też mi coś. Babciu, zobacz, ja też zaraz podrzucę, jak prawdziwy kucharz. Oj!
No!
O nie, spadł mi na podłogę. Tak, teraz jest nie tylko surowy, ale i brudny. Porażka, ale może nikt nie zauważy. Żartujesz? Nie można podawać takiego dania.
Okay.
Wiem, co robić. Zaleję to keczupem. On przykryje to, co trzeba. Jestem geniuszem.
Awesome!
Jak pięknie pachnie. Dziękuję, mój stek jest idealny. Muszę tylko dodać gałązkę rozmarynu i gotowe. To ma być dekoracja? Ja mam coś lepszego. Wow! Mia zna sekret słynnego złotego steku Nurseta Giokcze. To będzie stek jak w najdroższej restauracji. Ojej, a to tak można było? Gotowe. Można podawać. Smacznego! No w końcu można spróbować dania. Ta góra keczupu nie wygląda apetycznie. Spójrzcie na to, tu są jakieś włosy i brud. To obrzydliwe. A oto i złoty stek. Ciekawe, czy posmakuje małej. Smaczny, ale bez szału. Ale stek babci pachnie przepysznie. I przypadł do gustu dziewczynce. Prosty, klasyczny, ale za to jaki smak. Babcia wygrała, hurra! Nadszedł czas na deser. A mała chce zjeść jakieś fajne lody. Znam pewien przepis. Lody? Zrobi się. To nic trudnego.
Oh.
Zaraz, zaraz, jak tam było w tym przepisie? Aha, trzeba posiekać na małe kawałki. Posiekać? No dobra, zrobię to naprawdę szybko. Ale fajnie. Ekstra. Ej, ostrożniej, młody człowieku, nie rozrzucaj jedzenia. Poniosło mnie. Przepraszam, babciu. Tak to jest, gdy amatorzy biorą się za gotowanie. Tymczasem ja mam już wszystko gotowe, pozostaje tylko wykończyć to ładnym podaniem. Lody udekoruję skórką z cytryny, kwaśny smak idealnie skomponuje się ze słodyczą lodów. A gwoździem programu będzie dym z suchego lodu. Tak właśnie podają lody w najlepszych restauracjach. Voila!
Oh my god.
Spójrz na to, to niewiarygodne!
Awesome!
Brawo! Babcia też już wszystko zrobiła. Muszę tylko pokroić lody na kwadraciki i włożyć je do miseczki. Całość udekoruję syropem czekoladowym. Ja też już prawie skończyłem. Zwinę lody w rulonik i włożę do miseczki. Udekoruję jeszcze bitą śmietaną. Uwielbiam ją. A teraz posypię wszystko tęczowymi skittlesami. Chrupiąca rurka, kilka ciasteczek Oreo. O, babciu, pożyczysz trochę? No pewnie. Dziękuję, a teraz poleję to wszystko syropem. Ile cukru. Super, co? Zobaczymy, które lody posmakują dziewczynce. Fantazyjne podanie od szefowej kuchni zachwyciło dziewczynkę. Czas spróbować. Ojej, skórka z cytryny jest zbyt kwaśna. Nie ma ochoty na dalszą degustację.
Ale kawałki lodów w syropie czekoladowym wyglądają apetycznie. Niestety smakują średnio. A na koniec kolorowe lody od brata. Wyglądają niesamowicie.
Mmm.
Bita śmietana, rurka Skittlesy. I oto wygrany. Wiedziałem, wiedziałem, babciu, przytul mnie. Kosi, kosi łapci, pojedziemy do babci. Nie czas na relaks, kontynuujmy nasz konkurs kulinarny. O, babciu, czy ty jesteś z Francji? Wiesz, jak robi się croissany? Spokojnie, babcia ma swój sprawdzony sklepik z rogalikami. Trzeba je tylko włożyć do piekarnika i poczekać, aż się zarumienią. O, ja też tak mogę zrobić. Jeden, drugi i do piekarnika. Brawo ja! Dobra robota, wnuczku. Nie toleruję mrożonego ciasta. Fu. Przy okazji nasza szefowa kuchni Mia pracowała w najlepszych restauracjach w Paryżu i zna najstarszy przepis na francuskie rogaliki. Wszyscy królowie Francji jedli croissany z tego właśnie przepisu. Dlatego na dziewczynkę czeka więc prawdziwie królewski deser. Brat Andy i babcia obserwują z podziwem, jak szefowa kuchni przystępuje do pracy. Wow! A teraz czekamy. Kurczę, mi się to tak nie uda. Ale mam pomysł. Do rogalików dodam nutellę, to pewniak. Mój ulubiony krem czekoladowy z orzechami. Co ty wyprawiasz? Czas wyciągać rogaliki. Jakie piękne, rumiane. Andy, o nie, pali się! O, tylko nie to! Brat tak się zajął nutellą, że jego rogaliki się zwęgliły. Co on teraz zrobi? Pachną spalenizną, no nie ma szans. Nie martw się, wnusiu, i tak świetnie sobie poradziłeś. A ja zajmę się podaniem. Zgrabne nacięcie i można napełnić środek domowym kremem. Dodam truskawki i posypię cukrem pudrem. Voila! Gotowe. Można próbować. Spalone rogaliki od brata wyglądają okropnie. Nie zamierza ich degustować. Rogaliki babci są wspaniałe, słodkie i takie pyszne. Małej bardzo smakowały. Ojej, truskawki, słodka śmietanka i pyszne ciasto zrobione według królewskiej receptury. Bez wątpienia rogaliki szefowej kuchni zajmują pierwsze miejsce.
Mmm.
Dziękuję. Czego sobie życzy moja wnusia? Chcę lodów. Znam pewien świetny przepis. Smażone lody. Aby lody miały odpowiednią konsystencję, trzeba je najpierw drobno posiekać. A, to proste. Babciu, my też tak umiemy zrobić. Ciach, ciach, ciach. Łatwizna.
Uważaj, młoda damo. Nie rozrzucaj jedzenia po kuchni.
Okay.
Tak to jest, gdy amatorzy biorą się za robotę. Nie no, to się nie nadaje. Zrobię je według oryginalnego przepisu.
Okay.
Mleko i śmietanę trzeba wylać na płaską powierzchnię. Dodać dowolne owoce. Ja mam truskawki. Teraz wszystko dokładnie posiekam. Gdy masa stwardnieje, można kroić i zwijać w rolatki. Właśnie tak. No też tak umiem. Kroić i zwijać. Nic szczególnego. Teraz przełożę do pucharka i udekoruję. Dodam troszkę bitej śmietany. Wygląda troszkę blado. Przyozdobię tęczowymi skittlesami. Nie może też zabraknąć słodkiej rurki i ciastek Oreo. Babcia też zaraz pokroi swoje lody na kawałeczki.
Awesome!
Poleję je sosem truskawkowym. Babciu, nie tak się to robi. Sos mi się też przyda. Jeszcze żelkowe misie. Troszkę owoców. Truskawki, a potem borówki. Na koniec posypka. Tadam! Wyszło doskonałe.
Awesome!
Okropny sposób podania. Patrz i ucz się, Jane. Lody można udekorować skórką z cytryny. Kwaśny smak będzie doskonale komponował się ze słodyczą lodów. A skórki z cytryny można wykorzystać do wykonania nietypowej dekoracji.
Yes!
Dodamy troszeczkę lodu, żeby lody dłużej się nie roztopiły. A do serwowania, jak w najlepszych restauracjach, użyję suchego lodu. Jeszcze troszkę dymu i pod pokrywkę. Voila! Szefowa kuchni postawiła na efektowność. Niewiarygodne. Lody babci nie wyglądają tak spektakularnie. Tyle składników jest w porcji od siostry. Zobaczmy, które lody najbardziej spodobają się małej Glorii. Chcę to! Wow, truskawka i bita śmietana, pycha! O, co to za mgła? Co tam jest? Rety, dokładnie to, czego chciałam. Jak dużo dymu. Ble, jakie kwaśne. A to wygląda dziwnie. I smakuje średnio.
No.
Wybieram te. Jupi, wygrałam! Wiedziałam, że ci się spodoba. Babciu, Gloria znowu chce jeść. Chcę lizaka. Jak ten kolorowy na patyku. Co?
All right, all right.
Bo nie widzę zbyt dobrze. A, robi się. Babcia ma w tym doświadczenie. Musimy zrobić gęsty syrop cukrowy. Bierzemy cukier i wsypujemy go do wody. Teraz musimy cały czas mieszać. Też znasz przepis, Emmo? Ściągasz ode mnie.
One zawsze się kłócą. Nie wydaje się skomplikowane. Cukier i woda.
Okay.
Wrzucę to do garnka i wymieszam.
Oh.
Awesome!
Trzeba sprawdzić temperaturę przed wlaniem do foremek. W przeciwnym razie może pęknąć. Jest idealna. Teraz można wlewać. Dodam tęczowych barwników, żeby było tak, jak prosiła Gloria. Babciu, patrz i ucz się. Tak jest, Gloria chciała wielokolorowego lizaka. Mam akurat naturalny barwnik. Babciu, jaka ty jesteś silna. I to jak? To to jeszcze nic. Można wlać do foremek. A teraz włożę patyczki, zanim zastygnie. Masa zastygła, można skręcać lizaka. Cuda nie widy, babcia jest pod wrażeniem. Skręcam to w cienki paseczek. A teraz powstanie z tego ogromny lizak. Okej. Świetnie wyszło. Wow. Ojej, chyba coś się pali. O nie, to mój cukier, spalił się. Wnusiu, ale z ciebie nie dorajda. Co ja teraz zrobię? Dobra, umiem lepić. Moja siostra ma dużo kolorowej ciastoliny. Też zrobię kolorowe paseczki i skręcę je w wielkiego lizaka, jak zrobiła to Emma. Będzie niejadalny, ale za to jaki piękny. Wychodzi mi całkiem nieźle. Wszystko gotowe. Co wybierzesz, Glorio? Naturalne lizaki babci? Plastelinowe cudo od siostry? Czy smakołyk od szefowej kuchni? Chcę tego lizaka.
Hmm?
Wygląda zwyczajnie. Dziwny smak.
Oh.
Spróbuję teraz tego. Dziwne. Pachnie jak Play-Doh. Spróbuję. Tak, to ciastolina. To grzebał w moich zabawkach. Ojej, co za piękno. Bardzo słodkie i śliczne. Wybieram tego lizaka. Hurra, to moje dzieło.
Teraz mam ochotę zjeść chipsy. Tak, to nie jest trudne. Siostra Jane, szefowa kuchni i babcia z entuzjazmem zabierają się do pracy. O proszę! Teraz pokroję ziemniaczki w cienkie plasterki. Ej, ale ja nie mam czegoś takiego. Czym mam kroić? Muszę znaleźć coś odpowiedniego. Tylko co? A, znalazłam! To straszne. O co chodzi? Spójrzcie na te piękne karbowane plastry. Nie, Jane, piękne chipsy będą u mnie. Spójrz na tę maszynkę. Można jej użyć do pokrojenia ziemniaków w spiralki. A teraz nabiję je na patyczki. I gotowe. Cuda na kiju. Babcia wykona danie tradycyjną metodą. Usmażę ziemniaki na patelni. Przecież ona prosiła o frytki, a nie o smażone ziemniaki. Ja usmażę spiralne frytki na głębokim oleju. Frytownica? Też jej użyję. No i gotowe. Pozostaje tylko ładnie podać, z papryką i solą. Babcia też już skończyła. A moje ładne podanie brzmi więcej keczupu. Wszystko, czego tu potrzeba, to sól. Masz, wnusiu, zjedz. Babcine chipsy tak pięknie pachną. Chipsy siostry też wyglądają dobrze. Ale chipsy szefowej kuchni to dopiero dzieło sztuki. Od czego mam zacząć? Co to jest? Jak dużo keczupu. To na pewno porcja od Jane. Ona uwielbia keczup. Nieźle, zjadliwe. A to co? Smażone ziemniaki? Fuj, zupełnie nie to, co chciałam. Wow, te wyglądają bombowo. Smakują niesamowicie. Pyszne. Wybieram je. O tak, wygrałam. Zaraz będzie coś ciekawego. Chcę pączka. Zróbcie mi pączki. To proste. Dobrze robi się. Świetny wybór. Co? One już zaczęły? Ciasto jest gotowe. Wycinamy pączki za pomocą specjalnej foremki. Trzy będą w sam raz. Czas rozgrzać patelnię. Chodzi o ustawienie odpowiedniej temperatury. Nalewamy więcej oleju.
Oh, come on!
Wygląda na łatwe. Hop! To mnie przyprawia babci o zawał serca. Spokojnie, wszystko pod kontrolą. Ups. Co dalej? A, olej. No właśnie. Myślę, że tyle wystarczy. Teraz czekamy, aż się rozgrzeje.
Co? Wy już smażycie? W porządku, to ja też wrzucę na patelnię. Raz, dwa, trzy. To straszne! Olej rozpryskuje się na wszystkie strony. Tom, po co nalałeś tak dużo oleju? No właśnie. Muszę uratować moje pączki. To okropne. Chyba coś poszło nie tak. Moje pączki są połamane. Co za porażka. Nie martw się. Dajcie mi spokój. Moje pączki są już prawie gotowe. Zamierzam je udekorować. Wytnę tu kawałeczek. Człowiek je w końcu oczami. Dlatego wygląd jest najważniejszy. Wszystko powinno być piękne. Bellissima. No całkiem nieźle, ale moje pączki i tak będą lepsze nawet bez dekoracji. Proszę bardzo. Tak fajnie wam wyszło, a u mnie? Mam pomysł. Trochę sera. Właśnie tak. Super. A teraz wleję go do foremki. Do dekoracji użyję moich ulubionych Cheetosów. Tylko troszkę je pokruszę. Czy on w ogóle wie, co to jest pączek? Wie, wie. Użyję chipsów jako posypki.
Cool!
No. Powinno wyjść całkiem fajnie. Super to wygląda. Tylko czegoś tu brakuje. O, babciu, mogę pożyczyć? Dobrze, bierz. Dziękuję, patelnię można wyrzucić, ale kuchenka się przyda. Teraz potrzebuję folii. Zawinę w nią moje serowe pączki i położę je prosto na kuchence. Trzeba teraz tylko troszkę poczekać. Chyba wszystko gotowe. Można podawać. Super! No co tam macie? Wow, jakie fajne pączki i jakie różne. Zacznę od tych. Wyglądają apetycznie. W środku jest nadzienie, super! To jest naprawdę dobre. A to co? Całkiem ładne, spróbujmy. To jakiś suchy pączek? To nie jest zbyt dobre. A co to? Spróbuję. Ojej, to pączek z sera, niesamowite! Ale jednak bardziej wolę słodką wersję. Wygrała szefowa kuchni. Wiedziałam.
What?
Dobra, naszą kolejną pozycją jest kanapka. Nie ma problemu. Nie dacie rady mnie pokonać.
Okay.
Jeszcze zobaczymy. Ja zrobię kanapkę na słodko. Przyda mi się Nutella.
Dobra. Smarujemy. Gotowe. Teraz potrzebuję trochę pianek marshmallow.
Come on!
Rozłożę je na kanapce. No i oczywiście czekoladki.
Oh, really?
A jeszcze dodam tęczowe żelki. Nie można zapomnieć o sosie. Będzie słodkie i bardzo pyszne. Gotowe. Dobra. Dodamy jeszcze trochę kolorowej posypki. Gotowe.
Oh, come on!
To jest okropne, tyle cukru. Ja zrobię zwykłą kanapkę. Trochę szynki, trochę sera. Wystarczy, że to wszystko podsmażę.
Awesome!
Super. Przewrócę na drugą stronę. I gotowe. Boże, zero oryginalności. Dobra, najpierw porządnie podpieczemy chleb. Perfekto. Sałata. Pomidor. A teraz? Kanapka bez mięsa? Co to ma być? Moim sekretnym składnikiem są francuskie ślimaki. To straszne. Wyciągam te piękności ze skorupek. Niedobrze mi, fu. Nigdy nie zrozumiem tych dziwactw. Co za ohyda, jeszcze jakieś tam muszelki? Te małże będą idealne do mojej kanapki. To jest obrzydliwe, fu, paskudztwo. To się nazywa wysoka kuchnia. Czegoś tu brakuje. Właśnie, sera Blue. Świetnie komponuje się z owocami morza. Nie mogę na to patrzeć. Babciu, tylko nie zemdlej.
Oh, man!
No i gotowe. Co za ohyda. Jesteście gotowi? Wow, niezłe kanapki. Zacznę od tej. Oj, fu, co to jest? To obrzydliwe. Co za ohyda.
Oh, no!
Ta wygląda bardziej apetycznie. Spróbuję. Pyszne, uwielbiam słodycze. Super. Została ostatnia.
Jakie to jest dobre! Palce lizać. To jest naprawdę świetne. Babciu, wygrałaś! Hurra! Dziękuję. I co dalej? Teraz chcę sałatkę Cezar. Fajnie. Nareszcie. A co to jest? No to jedziemy. Krojenie pomidorów jest trudniejsze niż się wydaje. No co to ma być? Uważajcie, pomidory. Zaraz wam pokażę. Ej, co ty robisz? Ostrożnie, młody człowieku. To przecież proste. Patrz. Raz i dwa. Raz i dwa. Raz i dwa. No i gotowe. Dodajemy je do sałaty. I oczywiście dorzucamy kurczaka. Jak najwięcej. Super. Wspaniała sałatka. Co za amatorzy. Mam pomysł. Trochę świeżej rukoli i sekretny sos. Wszystko wrzucamy do blendera i dobrze miksujemy. Super. Gotowe. Nie popisuj się tak. Przyda mi się mały rondelek. Wlewamy do niego cały płyn. Co ona w ogóle robi? Nie mam pojęcia. Jakaś dziwna. Dobra, nieważne. Bierzemy dużą strzykawkę i dzieje się magia. Kiełbaska z pomocą kuchni molekularnej.
Okay.
Dodajemy liście sałaty, pomidory i oczywiście kurczaka. Takie kawałki będą idealne.
I've got it.
Jeszcze trzeba dodać troszeczkę grzanek, które doskonale uzupełnią smak sałatki. No i oczywiście nie zapominamy o serze. Gotowe!
Bingo!
Racja, prawie zapomniałam zetrzeć trochę sera. O tak. Ej, co się dzieje? Krojenie warzyw to taka zabawa! Kurczę, znowu nic mi się nie udaje. Wiem! Mam tu fajną gumę. Użyję jej jako liści sałaty.
Okay.
Udekoruję danie żelkowymi oczami oraz kilkoma piankami marshmallow. Właśnie tak. Dorzucę jeszcze troszkę żelkowych robaczków. I sałatka gotowa.
Totalny brak smaku. Jesteśmy gotowi. No to zobaczymy. Zacznę od tego. Co to jest? Fuj, to jest okropne. Zdecydowanie nie. A co my tu mamy? No. To zwykła sałatka. Nic wymyślnego. Ale tu jest coś ciekawszego. Przepyszne! To zdecydowanie jest zwycięzca! Hurra, tak! Zwycięstwo!